Kochani, z tej strony Cookie Julia, a dziś, moi drodzy, słuchajcie, e, będziemy mniej więcej, widzowie, przechodzić Evil Obby. Zobaczymy, jakie fajne, czy nie fajne będzie. Dobra, widzowie, teraz słuchajcie, grajmy i chyba łatwe wybierzemy. On, off, on. Kontynuuj. A, o to chodzi. Ja w ogóle nie wiedziałam, o co chodzi w tym obby. O, do nas, no, mówi jakiś tato chyba. No dobra, mamy tu się dostać, a więc... No to jesteśmy, ja tu pierwszy raz gram. Mamy otworzyć, wow. Ale nie, nie mamy tyle robuxów, żeby się przebierać. Bez przesady. To ja już wolę w ogóle tu nie wydawać robuxów. Zobaczcie, jesteśmy w jakimś garażu zamkniętym. Tu w ogóle nie ma wyjścia, najgorzej. I tu jeszcze mamy młotki jakieś. Co? Uważaj na toksyczną podłogę, a kim ty jesteś, żeby mi mówić? No w sumie... No nie wiem. Czy go słuchać, czy nie? Ale no dobra, widzowie, dajcie łapkę w górę z dzwoneczkiem. O matko, ja myślałam, że to można tak zrobić. Mój błąd, mój błąd, widzowie. Ale no dobra. Co? To to tak? A nie, widzowie, ja się pogubiłam. Myślałam, że tam trzeba przejść. Kolejny mój błąd. Ale można chyba tak... O, zobaczcie, nie trzeba przeskakiwać, ale ostatnie chyba trzeba. No dobra. Mamy tu łyżeczki. O matko! A tam jest, widzowie, złota łyżeczka. Jakie wy macie łyżki? Złote czy srebrne? Ja mam akurat złote i srebrne. E, takie dwukolorowe właśnie. Bardzo fajne, ale to chyba nie jest srebrne, bardziej żółć. Ale no dobra. No to ho, yy, to znaczy, to nie jest bardziej złoty, tylko żółć. To w grze. A kurde! No to się nie da przejść. No i super. Nie mogli tak zrobić jak w niektórych obby, że na przykład walniesz o coś i cię po prostu tepie tutaj, bo ręka dotknęła akurat stage'a. Och nie, co jest tam y, straszny. Co? O nie, zły krok. Tata jest na <laughs> drodze. O matko! <laughs> Wystraszyłam się. Wiecie jak bardzo mega! Aha, fajnie. Nie zabijaj nas, <laughs> gość. Możemy darmowo mieć Game Pass.
Dobra, chyba nas nie widzi. Nie wiem. Wygląda mi to, jakby nas w ogóle nie widział. O matko! Nie strasz mnie, typo! No i super, wystraszył mnie dziado. A czyli ja tu jestem bezpieczna. Po prostu fajnie. Jej, ja się boję, że on idzie za mną. Jejkuś. <laughs> To było takie śmieszne. Normalnie. Ten typo se idzie za mną. O nie! Źle. No niestety widzowie, zapomniałam wyłączyć głos. O, zobaczcie tu jego brzydkie zdjęcia. Chyba on był w jakimś więzieniu. <gasps> B T S? To on słuchał K-popu? To ja nie wiedziałam. A, nie można tu się dostać. Musimy znaleźć, a więc klucz i otworzyć drzwiczki. No to fajnie. To jeszcze mamy utrudnione zadanie. Mhm. Dobra, zobaczmy. Ale mam nadzieję, że tu nie pojawi się, bo ja się przestraszyłam tego głosu normalnie. A, to my chodzimy, dobra. Fajnie. Zdjęcie nie ma. A tu nie musimy nic szukać, przecież tu jest strzałka narysowana. Fajnie. Jakby lol. Dobra. Chodźcie. O matko! Ale to ma być łatwe? <laughs> Normalnie najśmieszniejsza gra na świecie. O matko. A ten typo nawet nie umie iść za nami? Jakby szedł za nami, to by było mega creepy. Ale no dobra, chyba myślę, że w harcie by tak było. Przynajmniej podejrzewam. Mamy tu coś, produkty jakieś? A darmowy Game Pass będziemy mieli do odebrania. Spróbujmy iść tutaj jakby. O no dobra, no to fajnie. Mamy tu jakieś bronie. Epickie. Najepickiejsze na tym świecie. Macie tu już podpowiedź, jak to przejść mniej więcej. Mhm. Fajnie. Dlaczego mi to przestało tłumaczyć na polski? To nie ma być angielski kanał, to ma być polski. No dobra. Dzięki. Stoliczku.
O kurde. No dobra. Podłoga to lawa. Raz, dwa, trzy. Ale fajnie. No to fajnie. Podłoga to lawa. O matko, wiecie jak ten typ mnie przestraszył? Co to? Aha. Okej, nie wiem co ja odblokowałam teraz. To ma być hard czy łatwe? Aha, fajnie. To tu mamy ułatwienie. <gasps> Nie. Nie, nie, nie. Jak mogliście? Mogliście tu też dodać stage. Dla twórców gry minusik. Ej, to na serio jest jakby takie coś jakby hard połączone z łatwym. No nie wiem, to bym nie nazwało łatwym wcale. Bo ten typo się na mnie zemścił. Dobra, fajnie. Aha, ok. Mamy tu czas nawet. Aaa! Ale dziwnie. Tu się idzie. W sensie. No dobra. Zobaczmy kolejne. O matko! Kogoś tu mamy. Jakiegoś typa w więzieniu czy coś. No nie wiem, co to jest póki co. Jak wy wiecie, to możecie napisać w komentarzu. Ale no dobra. Mi to wygląda na więzienie, cele dla kogoś niemądrego. Na pewno. O nie. Co? Przepraszam, za szybko pan pisze. Czy tam mówi. Fajnie. Profeska. Dobra, idziemy. Chyba jesteśmy w czyimś garażu. Ogólnie to by się nazywa, że uciekamy przed złym tatusiem tutaj, który nas zamknął. Ale razi. O nie! Nie gadajcie. Otworzyłam im celę. Nie. No i super. Otworzyłam im celę. Mogą się wydostać. Nie, ja uciekam. Nie no, nie uciekam. Bo tu mamy cele. Dobra, chodźmy.
Tu da się pogubić. Zgubić nawet. Słuchajcie. Bo to nie jest takie łatwe, jakby się wydawało. Bo jakby wydaje się hopsiu. W ogóle jutro mam majówkę. Może nie tak jak niektórzy z was, ale jutro po prostu mam wcześniej majówkę. Więc może filmy się pojawią na moim vlogmasowym kanale, bo mam. Oczywiście podlinkuję wam go albo napiszę, jak się nazywa, ale no dobra. W opisie oczywiście tego filmu. No dobra. Fajnie. Otworzyły mi się drzwi. No i co z tym mam zrobić? A ja mam darmowy Game Pass. Nie wiem, do czego służy. Ale no dobra, ja mam darmowy Game Pass. Bo dołączyłam do jakiegoś klanu, drużyny. Ogólnie no. Nie wiem, czy wszyscy mają darmowy Game Pass. W sensie. Dobra. Fajnie, ale kiedy to się skończy? Oby... Ojeju. Tego się nie spodziewałam. Myślałam, że to nas zabije. Czy tylko ja myślałam, że to coś mnie zabije? W tej gierce? A, tu się da nawet stanąć. To fajnie. Myślałam, że to tylko się biega. Tak jak na speedrunie. Czego ja nie lubię po prostu. O nie! O nie! Na szczęście mam tutaj checkpoincik. Okej. <laughs> Okay. Jak ja biegłam po tej lawie, tak... Jak taka... Nie wiem. Dziwnie. Aczkolwiek. Nie! Nie! Za momencik mi się odblokuje darmowy Game Pass. Nie wiem, czy coś w ogóle daje, ale słyszałam wiele o tym Game Passie, więc postanowiłam, że będę miała darmowy. A wy możecie napisać w komentarzu, o co chodzi z tym Game Passem. Aha, fajnie. No to przeszliśmy. Mamy tu, że wydostaliśmy się z garażu tego pana, który nie jest naszym tatą. O matko, ja wzięłam pistolet! O nie! Ściszę lepiej. No dobra, ściszyłam, słuchajcie.
Nie, jednak wolę podgłośnić. Nie. A, zabrałam mu wcześniej H P, to fajnie. To ja mam celować w jego łeb, czy co? No i fajnie. On może se ochronić się o pociskami naszymi. Fajnie, pistolet mu nic w ogóle nie daje. Idziemy, uciekamy. Normalnie by nie można było w ogóle tego bić taty, nie? <laughs> Widzieliście by to normalnie, ja za to strzelam tego. Nie, czemu ja wzięłam takie słabą broń? O, czekajcie, to się fajnie strzelało. Ej, no dawaj. Oj, kurde. Ja nie naszykowana byłam. Aha, czyli mam po prostu tak. Mam po prostu zostawić na tej płytce. Eee. Ojeju. Ale ma gruby brzuszek normalnie chyba przytył. No kurde, no. Weź się, daj pokonać ty stary. Ty typo, który w ogóle nie wiem. O nie. Zobaczcie, jak się broni normalnie, on się nas boi. Ej, weź mi pomóż, typo. Czy ty mi możesz pomóc, czy ja sama muszę go załatwić? Aha, fajnie. Czyli, że ja sama, mnie samą zostawisz, no super. Po prostu bardzo mądre z twojej strony. A ja mam go pokonać, super. No prawie go już pokonałam. I nie mówię, że mi się nie udało prawie. Szybko, szybko. Szybko. Wstań, weź. Daj pokonać go. Weźcie się odsuńcie.
Ja muszę go pokonać. On już nie ma tych pięciu tysięcy. Litości, oni nawet nie umieją chyba korzystać z tej broni. Nie wiedzą, co tu się robi. I widzą, że on na nas leci, na mnie leci i nic z tym nie robią. W ogóle ani nie można na nich liczyć po prostu. Oni chyba nie wiedzą, co tu się dzieje. Że ja sama mam ich... Nie. No i mnie zostawili z nim. Nie. Fajnie. Dosyć dużo teraz mu zadaję H P. No ale muszę też uciekać, tak? Fajnie, że to strzela w ogóle do tyłu. A! Co to było? Nie! Ej! A mój pistolet? Dzięki. Na szczęście już mu tyle H P zabrałam, że po prostu no. Nie! <laughs> Ale on wygląda jak taki, jak taki typo. Brzydki. Takie zęby ma brzydkie strasznie. Jego zęby to po prostu dobijają każdą brzydkość w tym świecie. <gasps> Przepraszam, przepraszam, panie. Co pan? Pan w ogóle nie nadaje się. Czekaj. Oj, kurde. No weźcie go pokonajcie raz ze mną. Oni chyba nie wiedzą, że ja pokonuję ciągle. Myślą, że oni tacy mądrzy. O, jest! Pokonaliśmy go, zobaczcie. No to fajnie, pokonaliśmy go. Wow, gotowe, gratulation. No to fajnie, widzowie, w dzisiejszym odcinku właśnie przyszłam. Gotowe, fajnie. A czekamy teraz na darmowy Game Pass i zobaczymy mniej więcej, o co w tym chodzi. Zobaczcie, nawet tu mamy, widzowie, jakąś oponkę. Ja w tym się huśtałam, jak byłam malutką matką. Pamiętam to wszystko. Plac zabaw taki fajny, zobaczcie. Jupi! Że wygraliśmy to. Postanowiłam pójść.
No nie mogę, to najśmieszniejsze obby na świecie. Po prostu, nie no, super. Ten typo nas gonił normalnie, tak było śmiesznie. A wy co? Wy nie robiliście nic. To ja powinnam w ogóle tu dostać się, a nie wy. Co ty, typo? Zobaczcie, tu nawet mają trampolinę, ja ukosiam trampoliny, po prostu. Zobaczcie, ten pies. Pies jest dziwny. <gasps> Mogę darmowego? A, darmowy Game Pass, czyli darmową taką rzecz, o. Na przykład. Byście mogli normalnie tak wziąć za Robuxy, po Robuxy. A ja mam takiego, o. Taką sprężynkę, zobaczcie. No i fajnie, gotowe. O! Lucky Blocka jeszcze otworzyłam. Nawet mam tu perłę jakieś dziwne, która w ogóle chyba mi się nie przyda. Mam tu piaskownicę, ale to realistycznie normalnie wygląda. Drabina! Dobra, jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Tak jak ten Among Us tutaj czerwony. To jest was sub, który w ogóle nie jest kliknięty. O nie, i ta głupia piosenka. Bomba atomowa. No i papatki widzowie. Pa!